Kolego hodowców, koleżanki hodowczynie, 16 września, ostatni lot okręgowy, rejonowy do oddziału się nie liczy. Cały okręg bodajże 1700 gołębi, ja posłużyłem 52, jeden został ze złamaną nogą. We wtorek mieliśmy burzę straszną, gradobicie pobiło wszystko, dachówki, rynny. Tam widzimy na daszku, koledzy przyjechali, Gienek, bardzo dziękuję z bratem, że mi dzisiaj to zrzucili dachówkę, bo pobita i daliśmy płyty inne. I to jeszcze tylko zostało poskręcać, ale gołębie mają gdzieś niedługo lecieć. 9:05 puściły, pogoda fajna, słoneczna, ale lot się okaże. Tu ekipa siedzi, pijemy kawkę, naprawdę bardzo dziękuję, pomogli mi bardzo dużo. Widzimy, co się tutaj działo. Tak, wszystko no to myję kraszerem płyty, ale tutaj patrzmy, stół ogrodowy. Stół ogrodowy. No wszystko pobite, strasznie, rynny, nierynny, auta pobite, szyby wypękane. 10 minut było takiego gradobicia jak piłki ping-pongowe, no ale przeżyło się jakoś. Gołębnik był też pobity, troszkę zalało z przodu, tu powymieniałem co miałem. No i trzeba będzie dalej wymieniać. Najważniejsze mi było tam, bo tam zaciekało mocno. Ale wszystkośmy zrobili, świetlik zrobiliśmy. Także no czekamy, zobaczymy jak to się potoczy. Zameldujemy się, co się pokażą pierwsze gołębie. Straszny grad. Все побило. Дерева голі. За одну секунду. Стихія. Двірі біле. Там вроді на голубнику дерево поробив. Зараз треба йти лізти доробити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Стихія. Страхіття Боже. <laughs> Ай-яй-яй-яй.
Ну ты чё? Ах, ты мама.
I mamy gołębia. Niespodzianka.
Która godzina?
12:11.
12, bardzo szybko. No ja się nie spodziewałem, że tak szybko będzie gołąb.
Wyjebana chałupa.
Bardzo szybko. No ale fajnie, co to za gołąb? 528. I to ten, co do Polski ta siostra pierwsza się dało. To jest ten brat, co u Bogdana mówiłem ci, nie?
A widzisz. No.
Ale naprawdę, ja go chyba nawet wytypowałem. Tak, ja go wytypowałem jeszcze. Ale ten naprawdę zrobił robotę, ale tak szybko. Myśmy ja tak liczył 3,5 godziny, a tu jest 2, 3 godziny i 10 minut.
No. I 6 minut.
I 6 minut, tak. No to bardzo fajny wynik, ale jeden. Nie widzimy. Także ja pauzuję, wysyłam do kolegów dane. Załączymy się. Jest następny. Dwa. Mamy dwa następne. To nawet troszkę za czasu to wyszło, ale to minęło 6 minut.
O, jest następny, ale wysoko. O kurde.
Trzeci jest, no. Mogę wziąć mewkę, zapomniałem o tym mewka z tej roboty, z tego wszystkiego. No on te wyprzedził o 5 minut, o 6 nawet. Nie, czwartej już jest. 4 mamy. To by piąteczka była, jakby to siadło. Może trochę nowy dach się też boją. Jeden prawo, drugi w lewo.
4, kurwa, naraz.
Już 8 jest.
Teraz już 8 by było, no.
9.
Fajny jest lot okręgowy, ostatni. Bardzo dobry. Bardzo dobrze. O tam, nie, to samolot. O, dwa się razem odbiło, jak długo pipa, wiesz? Wszystkie się odbiły chyba? Tak. Zobaczymy, ile jest na zegarze.
Niby 9 miało być.
8 jest. Albo się jeden jeszcze nie odbił. <clears throat> I jest jeszcze jeden typowany, teraz ostatni się odbił. To tak jest z tym typowanymi.
A może się nie odbił, nie?
Albo obcy. <clears throat> Albo się nie odbił któryś. Ale wiesz który? Spauzujemy. Tak, mamy następnego. Po Krygierach. Ten sobie poradził. 519 bodajże ma numer. Tak, bo brat ma 520. Mamy 9 sztuk, 3 typowane ze 6, także jest bardzo dobrze. Tam idzie z wysoka 2.
O.
Ale to tak gdzieś już zawinęły. Nie wiem skąd.
Kurwa, tak by wiesz, nie?
Idzie 6.
Tam idzie 2, 4, 6.
Jedno chyba tutaj.
Tu idzie jedno na dół, tak wysoko, ale
A to tam obok szły.
I jeden też tutaj odbija.
No.
5 poszło, walił się.
nie wiedziałem. Fajny lot, fajny, mi się podoba.
I pogoda idealna.
No, fajna jest pogoda.
O, tu jeszcze dwa.
No, tu jeszcze dwa.
Jeszcze dwa, super.
Będzie 4.
Ale jak ja o tych mewkach zapomniałem, nie wiem. <laughs> Wiesz, zarobiliśmy się to tam.
No.
Mi wyleciało z głowy. My pół godziny przed gołębiami zlazły, nie?
Ale. No, ale super zachodzą.
Super. Naprawdę super.
O, 4, 5.
Więcej opcji nie widzę.
5 sztuk jest.
Jaszcząb, pa. Hop! Jaszcząb poleciał za gołębiem.
Tak?
No, tutaj leciał stamtąd akurat. Jeszcze zabierze koło domu. I akurat widzisz, jak ten. Jak gołębie mają siadać, to jaszcząb. A ja myślałem, że to szperba taka, nie? A to jaszcząb normalnie i poszedł za gołębiem tam. Fajny nalot, zobacz, jak fajnie siadają.
Z 8 sztuk jest.
Może mu uciekł. I teraz wiesz, jak będzie brakować, nie wiesz, czego wziął.
No tak.
Bo poszedł tam między chałupy, poszedł za nim.
A to chyba obcy w górę, nie?
Nie, wystraszony, on go widział tego jaszczębia. Ja go widziałem, tam z pola leciał. No chodź, chodź.
10 minut lotu ze 20 jest, nie? Lepiej.
No i nie wiem, czy nie więcej.
Nie wiem, czy jest 20. Nie, jest 18 odbite, czy ile? Ta 18, ale te dwa to może by było 20. To prawie połowa. 52.
To jeszcze slash 6.
Tam idzie 3, 6, 10, ale jeden już poleciał.
A jeden, fajnie idzie tutaj jeden.
Czerwone chyba.
Nie mam czerwonych.
Tamte pójdą dalej.
Tam idzie banda.
10 poszło tam. I
Ten się boi, siedzi na dachu. Fajnie przyszedł, ale boi się biedaczek.
Może to nie jest ten.
Zaraz zejdzie, on się opamięta, ale on tego jeszcze nie widział, wiesz? I ten nad nim pogonił. Chodź, chodź, chodź. Jeszcze coś, gdzieś cień była. No idź.
Jest, jest.
Jest następny. Chodź. <laughs> Może być nawet nie mój, nie wiem. Idę zobaczę do środka. A wygląda mi też na mojego, ja wiem. Niebieski, niebieski. Jest ekipa, fajnie przyszły, super. Ten był pierwszy, ten ma niebieski. No, wyjechany fajnie. Bardzo dobrze. Cieszy mnie taki lot. Dali siebie gazu. Bardzo dobrze. Pauzujemy. Tak, jest 4 bodajże w niebie znów. A już samczyki skrzydłami biją.
Jeszcze jest jeden.
Jest piąty.
Bardzo fajnie. A ten fajnie siadł. Cak.
No, nie nagram, jeden hołd.
Jeszcze jeden będzie połowa chyba.
Mamy 25. Tak, jeszcze jeden będzie połowa. I mamy czas 12:25.
14 minut.
14 minut pół gołębia. Bardzo dobrze, nie? A pajek wysoko poszedł.
A, jeden będzie wbity.
Jeden jest chyba, ta idzie.
No.
Albo i dwa, bo coś tak zawieruszyły. Nie widać tego jednego.
Wróci, wróci.
<laughs>
Czasami się zagoni ze 300 metry.
Czasami ta, ale nie wróci, poszły chyba dalej. Nie widać. Ale lecą, jest ok. Pół jest, jest dobrze. Tam coś się zgubi, to też się z tym żyć.
Kurwa, po 4, po 5 naraz siadały, to
Jest jeden. No super, naprawdę. Ten pierwszy to wyprzedził je.
jest, ze 7 minut było chyba, nie? Następny daje.
Jest 3.
Dwa, jeszcze dwa jest.
4, 5.
3, 4, 5, tak. Skąd oni się znów wzięli?
I zaraz kupię którą było.
Lubię takie późniejsze loty, te gołębie fajnie wchodzą. One już wiesz, już wiedzą, o co chodzi. O. 6.
Dwa czarne.
I dwa czarne. 3 w niebie jeszcze. Te nie mogą wyrobić coś.
Szymelki nie ma.
Nie chyba.
Nie ma, nie.
Nie ma szybki.
A, już poza 30 będzie.
Ale fajnie, z różnych stron, nie?
No.
Super lot. Jak na końcowy lot. 250, ponad 3 godziny, super lot. Fajny finał, także super. Tak, ile my ich tu mamy?
Już 30 będzie.
32.
O.
Bardzo dobrze. Naprawdę super, cieszy mnie. Takie loty by były wszystkie to. Na pewno i u ludzi też jeszcze jeden, 33. Ach, ten fajnie idzie, cak. Jeszcze zawrócił.
Chodź. 33 jest bardzo dobrze. Także spauzujemy, zadzwonimy do konkurencji. Tak, i mamy 34. O, akurat pstrej. Siad troszkę się przewrócił, ale 34.
Chyba opuszczone.
Tak. A już troszkę walczy, to już nie jest tak.
2 metry.
Widzimy, koledzy, 34 gołębi jest. 32, czyli w przeciągu 21 minut 34 na 52 jest ok. Także będziemy na tym kończyć relację, potem jak będzie lista, to dokręcę. No bo my coś zjemy sobie i tam pokręcimy jeszcze, no i będzie tyle. Także pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Witam wszystkich, niedziela, jest lista, nawet nieźle to wyszło. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Także tak to wyszło, koledzy. 52 zakoszowałem, na oddział 20 konkursów, 38% na rejon 25 konkursów, 48% i na okręg 33 konkursy, 63 ponad procent i pół. Zacząłem czwartym gołębiem, tak jak mówiłem, bardzo szybko ten gołąb był, to było 6 minut przerwy i to tak kilka gołębi tak się wyrwało, taka mała grupka. Ale ten super, ten już leciał bardzo dobrze. On był do 12, 16, tutaj był później, tutaj dwa razy nie zrobił <laughs> i ten na koniec postawił kropeczkę, bardzo dobrze mu się to udało. Wnuk do Ramzesa 338 jest ze syna, którego kolega odsprzedał mi z powrotem, bo miał za dużo gołębi, ja go odkupiłem, bo ten nie żyje stary. I w tamtym roku go na jesień odkupiłem, dałem mu samicę. Też taką, co się nie sprzedała, została po rozpłodowcach. No i jest fajny gołąb, także to mówię, jak jest dobre pochodzenie, zawsze gdzieś coś z tego będzie. Był wytypowany też, od razu pierwszy. No i widzimy tutaj jest dwa gołębie, co mają po 6. Ten to jest, ma 6, to jest matka, to też jest córka Ramzesa, 144, a ojciec to jest Awatar, ten co był pierwszy z wyprzedzeniem 50 minut na wspólnym. To jednego zostawiłem, jest fajny, jedna samiczka Też jest z tamtego roku, też z jedynką, z 21 też z jedynką. Też fajnie leci, także są super gołębie. I tutaj jest ten 506, tylko nawet nie wiem, z czego to pochodzi. Też tutaj ma konkursy, te ostatnie takie nawet szybsze. Brakuje dwa gołąbki, chciałem powiedzieć, zapomniałem. Ale nie jestem pewny, bo tam był atak jastrzębia, czy nie zabrał, to tego nie wiem, ale jest tak fakt taki, że dwa gołębie brakuje i dzisiaj nic nie doszło. Tu widzimy też po 5, po 5, po 5. No w porządku, obleciały, 50 młodych jest tam. Trzeba z 10 wystartować, takie co mi się nie podobają, no i 40 zostanie, do tego zostanie 20 czy ile starych, znów będzie za dużo. Chciałem 50 na dorosłe, ale straty minimalne, czyli zacząłem pierwszy lot 55 gołębie i na tą chwilę jest 51 domu, bo jednego nie posadziłem, ten co za złamaną nogą, 50 wróciło, 51, czyli 4 gołębie zgubione na lotach, bo na treningach zgubiłem dwa, polski i belgijski. I z tych belgijskich jest też dwa po tych lotach, tu jeden widzimy później jest i drugi gdzieś na liście musi być jeszcze później. No ale tak to jest, a tą nawet wytypowałem, bo jajka zniosła, to ta ciemna, nie wiem ile ona, chyba jeden konkurs, ta, jeden konkurs zrobiła, no ale zostanie jest ładna, z obce gołębi, fajna, ładna, no może jej się uda na roczne, jeżeli się jej nie uda na roczne, no to będziemy musieć opuścić posesję, tak powiemy. Jest krótka piłka z tym wszystkim, gołębie muszą sobie radzić i lecieć. I widzimy z tych wymienianych, tu jest polski. Jeden konkurs ostatni. Tutaj jest dwa konkursy ma, to jest od nas z oddziału, dwa konkursy ma. To ten, ta 9-9, co tutaj dalej jest? Tu jest polski, ten fajny jest od Baranowskich. Ten tutaj dziewiąty był, ten tym razem tutaj w oddziale nie zrobił, ale zrobił w rejonie i w okręgu. No na tego mam nadzieję. Ten szarpał. Tu jest polski. Dwa konkursy pierwsze zrobił. Od Adriana bodajże. No i tu jest jeszcze jeden polski, jeden konkurs zrobił, czyli <laughs> myślę, że z takimi gołębiami no to ciężko będzie coś ugrać. Ja tam nie mówię, że złe czy coś, no ale fakt jest faktem. Moje gołębie jakoś sobie poradziły, a te nie za bardzo. Mówię, że to jest jeden, chyba że ma 4 konkursy, czyli on tutaj ma, to nie ten. Ten. Ta, 2, 4. Na 6 lotów to najlepszy wynik. Z belgijskich i z tych wszystkich wymienianych, no to ich jest trochę, ich było bodajże 18 gołębi. To jest jeden co 4 ma, no ale Ale tak to już jest. Zawsze jest jakaś szkoła, czego się nauczymy. Także wracamy dalej do swojej gołębi, wychowujemy. Także wielka ilość będzie do nabycia, z rozpłodu też. 14, 15, 16 rok dzieci też będą od Ramzesa do nabycia, bo za dużo ich jest teraz. Ten stary 07 od Aleksandra, co wziąłem, no to 4 lęgi zapłonię, tam jedną sobie zostawię, teraz daję mu samicę. Co dwa razy w okręgu, w tamtym roku była pierwsza jajka były puste, wyrzuciłem, a teraz są zapłodnione, przełożyłem i będę mu dawał coraz inne samice, no i te gołębie będzie chyba trochę, to wszystko muszę zostawić, bo on siódmy rok, to nie wiadomo jak długo popłodzi. On siedzi w gołębniku samiec, sam jeden i zawsze mu zmieniam samicę, także nie ma przypadkowego zapłodnienia, jak to powiedzmy, nazwiemy, czyli gwarantowane są od niego, bo innego samca tam nie ma. A gołąb jest dobry. Teraz brat też się na wolierze sparzył z inną, bo tam osadziłem samicę z rozpłodu i on miał tą taką młodą samicę, nie zapłodnił nic, jajka podkładałem, ale teraz taka 18 roku wygoniła tą, odbiła mu cel, tej samicy odbiła cel i widzę, że paruje ją dobrze i jest pierwsze jajko, no zobaczymy. Bo tam też na wolierze jest no dwa samca, ten stary mój taki jeden i ten. Także jeżeli będą, no to będą od niego. Też bym chciał. No i tak jak mówię, no. Wspólne jedne gorzej, drugie lepiej. Tam na Karpatii bodajże piąty lotnik jest po 4 lotach. Na Giewoncie to ciężko poszło, to szybkie gołębie to nie doleciały, nie dały rady. Tam dolatują cały czas coś, no ale tak to jest. Na Krakusie też z finału jeden tam się zawsze dociągał, ale wrócił z finału, tam 500 coś gołębi jest. Wrócił, no i także tutaj jest gorzej. Na Algarve jest ciężko, no ale 4 mam z 5. Teraz będzie półfinał i finał. No i tam potem Pattaya to wszystko rusza, zobaczymy. Także tak jak mówię. W jednym roku te gołębie super polecam, a w drugim roku polecam gorzej. No ale to nie o to chodzi. Wiem, z czego są te gołębie i wiem, że se radzą, no ale nie zawsze. Nie zawsze są różne losy, jak to się mówi. Ja tam nie bronię. Fakt jest taki, że sobie nie poradziłem, to sobie nie poradziłem. No to w tamtym roku na przykład był siódmy lotnik z tej gołębi, lata do tyłu tam był czwarty z finału, czwarty lotnik. Było tam tych gołębi, to wszystko z tych gołębi, no ale w tym roku widocznie nie poszło im, no nic. Będziemy mieć nadzieję na drugi rok, no ale tak to już jest. Na Karpatii tam jest mało gołębi, mały konkurs, no ale mówię, tam jest bodajże piąty lotnik, a no zobaczymy zaraz chwilkę. Zobaczymy, gdzie tam jest.
Tu jest Karpatia. Wyniki. Lista as drużynowa. As po 4 lotach. Ta, piąty lotnik jest. Jest 6 gołębi z kompletem 4 na 4 po 4 lotach. No i ten sobie jakoś radzi na razie. Dałem 4, 3 jest. Także nie jest źle. Drużynowo też gdzieś tam. Drużynówka z czwartego lotu. Drużynówka po wszystkich lotach. To jest 10. drużyna jak na razie. 7 konkursów. No to jeszcze tam ma być chyba 2 loty czy 3, nie wiem. No ale tak to już jest. Tu jest tak. I te same gołębie. Tam wysłałem, tam wysłałem, tam wysłałem. Tak jak mówię. Gdzieś usiądzie, gdzieś nie usiądzie. No. Także to finał był u nas. Ostatni lot okręgowy. Wyników nie ma jeszcze, nie wiem dlaczego. Do oddziału to się nie liczyło. W oddziale to tak wszystko zostało jak było. Zostałem na młode zostałem czwarty. Ten, tak jak już mówiłem, ten kolega mnie wyprzedził. A tu się coś pozmieniało. To ten lot dodali. Ale to ten lot nie może być. Jego odejmą, jego dodali, ale nie. On musi wrócić. Ten kolega mnie wyprzedził o 6 km. Bo ten lot się nie liczy do oddziału, ale to obliczyli, ale to potem to odejmą. W okręgu na stary, jeszcze raz powiem, zostałem 18, prowadziłem, no ale dwa loty były nieudane, 18. W grupie zostałem piąty, czyli pół okręgu. Piąty. W rejonie zostałem ósmy. Prowadziłem te cały czas, no ale byłem w 20, 22 byłem mistrzem rejonu. Z lotnikami też. No i tutaj na młode gołębie, na rejon to jestem też czwarty. No także nie jest źle. I jeszcze musi być okręg, ale okręgu nie ma. To jest generalny mistrz w oddziale, też jestem pierwszy. No i tak to wygląda. <clears throat> Dobrze, żegnam wszystkich, tam może coś nagram jeszcze po tym. Także mówię, jeżeli ktoś ma jakieś tam chęci, młode po rozpłodzie są teraz, po lotnikach są do odsadzania za tydzień czy coś. Proszę się nie krępować, meldować. Dogramy temat, wyślij się do Polski. <clears throat> Mam jak wysłać, także damy radę, jak to się mówi. Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.